Notariusze wymagają podpisu imieniem i nazwiskiem. W bankowości dla pewności naszej identyfikujemy się imieniem i nazwiskiem. No wreszcie pewność obrotu gospodarczego, ponieważ podpisujemy umowy, na przykład umowy kredytowe czy różnego typu dokumenty bankowe, to dla łatwiejszej identyfikacji, pewności w obrocie gospodarczym urzędnicy wymagają, przede wszystkim używają być może słowa czytelnego podpisu. Podpis ma identyfikować, żaden przepis prawa nie mówi o podpisie czytelnym, ma on identyfikować w pełni osobę, która składa taki podpis. W wypadku banków bardzo często jest tak, że wzór podpisu w banku jest przechowywany i ten wzór musi być zgodny z tym, który składamy.
No dobrze, ale tam jest często na formularzu czytelny podpis napisany, a innym razem to ma być podpis, który ma być zgodny z tym wzorem, który jest przechowywany w banku, więc jednak porównania są raz takie, raz inne.
Nigdy nie zadawałem sobie wcześniej tego pytania. Wiem, że zgodnie z przepisem prawa podpis przede wszystkim ma identyfikować osobę, która składa takowy, ma ułatwiać, pomagać nam w pewności obrotu gospodarczego. Wreszcie wytworzył się pewien zwyczaj polegający na tym, że ważne dokumenty podpisujemy imieniem i nazwiskiem. Ten podpis jest czytelny, tak aby nie było problemu potem z jego identyfikacją.
Bardzo, bardzo dziękuję za wyjaśnienie.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, kłaniam się. Czytelny podpis to, jak tłumaczy mi pan Przemysław Barbych, to jest sformułowanie zwyczajowe. A podpis ma być zgodny ze wzorem podpisu, co nijak się nie ma do tego, co mi wcześniej powiedziano w bankach, że to może być podpis złożony drukowanymi starannie, wykaligrafowany drukowanymi literami. Na wszelki wypadek zadzwonię jeszcze do prawnika z portalu e-prawnik, do pana Grzegorza Pawelca.
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry, witam, mówi Janusz Weiss, Radiowa Jedynka.
Dzień dobry, witam.
Do czego potrzebny jest czytelny podpis?
Z punktu widzenia prawa nie ma czegoś takiego jak czytelność podpisu. Nie ma takiej w ogóle definicji.
Aha.
W prawie, w kodeksie cywilnym jest pojęcie własnoręczności podpisu, sygnowania czegoś, podpisania czegoś własną ręką, napisania tego odręcznie.
Tak.
I aby oświadczenie woli było ważne, skuteczne, właśnie wymaga się bardzo często tego podpisu własnoręcznego.
Aha.
Orzecznictwo przyjmuje, że takimi minimalnymi wymogami podpisu jest pierwsza litera imienia i nazwiska. To były orzeczenia, które były wydawane z punktu widzenia <clears throat> prawa wekslowego, tak naprawdę. Czy drukowane, czy nie, no, czy to będzie podpis. Bo no, podpis składamy, składając ten podpis codziennie w ten sam sposób. Drukowane to już ja bym powiedział, że to raczej no, jest własnoręczne. No ale ja bym jednak szedł w tym kierunku, żeby to nie było drukowane. Drukowane to nie jest podpis. Podpis to jest w miarę czytelny, pewne sygnowanie pewnego dokumentu, choć dokumentem.
Powiedziano mi, że można. A jak pan się zachowuje, jeżeli panu podsunie się jakiś dokument, mówiąc, prosimy o czytelny podpis?
Ja bym w takiej sytuacji starał się podpisać w taki sposób, żeby można było zidentyfikować po tym podpisie moje przynajmniej nazwisko. Działam przecież we własnym interesie, tak? No to chciałbym, żeby po prostu to było identyfikowalne ze mną.
Tak. To dziwne troszkę jest. Wydaje mi się, że byłoby lepiej, gdyby był staranny podpis, prawda?
Tak, tak, na pewno, z pewnością.
Bo o to im chodzi. To jest ważne.
Oczywiście.
To jest ważne, żeby móc później porównać, zidentyfikować, żeby on się nie różnił od tego wzoru podpisu i tak dalej.
Oczywiście.
Bardzo, bardzo uprzejmie panu dziękuję. Kłaniam się.
Ja również.
Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Ja widziałem niedawno jakieś podpisy w Unii Europejskiej się podpisywali, kamera zbliżała. To były piękne znaki graficzne. Ale żeby ktoś mógł odczytać tego imię czy nazwisko, mowy nie ma. No nic, dziękuję państwu bardzo uprzejmie. Proszę się podpisywać, niekoniecznie czytelnie, ale za to starannie. Proszę o to numer telefonu do mnie 22 645 21 55. I teraz adres mailowy weiss, w e i krótkie 2s, małpa polskie radio, pisane razem.pl. A archiwalne znaleźć można na stronie www.polskieradio.pl/1. Na dziś to wszystko. Dziękuję państwu bardzo. Do usłyszenia.
Wszystko, co chciałbyś wiedzieć i nie boisz się zapytać.
A w studiu Robert Lippe, dzień dobry. Dzień dobry, witamy. Złota myśl ekonomiczna.